Ściskacz do dłoni. Czy to ma sens? Kupiliśmy go na Temu za 12 zł. I sprawdźmy, czy nadaje się do treningów bramkarzy. <laughs> Czy tylko ja mam skojarzenie, że wygląda trochę jak żabka? Ale po co tak naprawdę jest taki ściskacz? Trenując nim, poprawiacie siłę ścisku swoich palców i dłoni. Wzmacniacie więc ogólnie całą dłoń, co sprawia, że jest silniejsza. A to z kolei przekłada się na bronienie, bo silniejsze palce mniej się wyginają, czyli są mniej podatne na kontuzję. I jak zrobiłem sobie 10 takich bardzo mocnych ucisków, to ja naprawdę już na całej dłoni czuję mięśnie. Więc wydaje mi się, że to sensowne rozwiązanie, tym bardziej, że za małe pieniądze. A ściskacz jest na tyle mały, że możecie oglądać sobie skróty meczów na telewizorze, a podczas tego robić sobie trening. Czy polecam? Jak najbardziej tak. Według mnie to super rozwiązanie, które pomoże. Dobrego dnia.